<laughs> Takemura, jesteś dziwnym typem. Siema, jestem Bizonej, witam serdecznie w nowszym odcinku. Tam w nocy, jeśli nikt nie będzie cię śledzić, ujawnię się. Co? Spotkamy się w dokach przy Channel Street, Channel Street, Japantown. E, rozumiem. Do zobaczenia. <laughs> Tak sobie czytam, kurde, te wszystkie wiadomości, ta. Adios. Jakiś wakako, kokako. I, i tak właśnie natrafiłem na dziwne, kurde, teksty od Takemury. E, ogólnie mam wejść w e, ekwipunek, ponieważ dostałem po, od tego, od e, już nie ży, żywej już, e, T-Bug, jakiś cybertek i mogę sobie tutaj wejść i kliknąć, nie wiem, coś wybrać. To jest jakiś nowy, tak? Ujawnienie interfejsów, dokładnie. Wyposaż. Zwarcie. Nieśmiertel, nieśmier, <laughs> nieśmiercionośny. Zadaje umiarkowane obrażenia celowi, bardzo skuteczny przeciw wrogom mechanicznym oraz celom ze słabymi punktami. Obrażenia od elektryczności. Spięcie mikroobwodów przeciwnika wytwarza prąd o niszczycielskim napięciu prawie dwóch milionów wat. Volt. <laughs> Restart optyki. Aha. Czas trwania, ujawnienie interfejsów. To ja mam. Aha, to, to już założone jest. Aha, dobra, jasne, dobra, dobra. Wszystko jasne. Ogólnie zobaczyłbym, co gość ma do mnie, dla mnie, jeżeli chodzi o to. To nie jest zaktualizowane? W sensie z... nie jest zakończone, więc co, jeszcze więcej dostanę od niej? A sobie zobaczę w sumie. Eee, T-Bug, T-Bug, T-Bug. O, następny jakiś prezent od T-Bug. Wgraj ujawnienie interfejsu na kamerę, by zlokalizować punkt dostępu. Co? Zaznaczę sobie to, co mi pokazuje to. A, mam tam gdzieś pojechać, tak? No dobra, to trzeba będzie zobaczyć, ale najpierw zobaczę tutaj te całe wszczepy.
Myślałem o wymianie cybernetyki. Masz może coś nowego?
Rozejrzyj się.
Dawaj, bo w sumie jeszcze u ciebie nie byłem w ogóle. Jesus, jakie to jest roztegowane. Eee, rozbudowane. Klinika Wiktora, dwanaście tysięcy. Co tutaj mogę zrobić? Aha, nic nie mogę zrobić, bo brakuje mi... Aby wyposażyć, potrzebujesz inteligencję na ósmy poziom. A, no tak. Inteligencja? Tutaj można coś takiego mieć jak inteligencja? Ja szczerze zobaczę sobie zaraz. A, jest tutaj faktycznie. Dobra, dobra, dobra. Warto by było sobie, kurde, podbić te statystyki, a nie być w plecy trochę z nimi.
Myślałem o wymianie cybernetyki.
Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, wyszedłem, kurde. Okej, mam. To potrzebuję inteligencji, ale to chyba raczej to wszystko jest na inteligencję. To te oczy, układ krwionośny. O, mogę coś sobie tutaj dołączyć, dobra. Zwiększa czas na włamanie podczas naruszenia protokołu. O, to jest w sumie ciekawe. Po pokonaniu przeciwnika przywraca dziesięć punktów wytrzymałości. No, to jest chyba jak się walczy bronią białą. Gdy twoje zdrowie spada poniżej, spada do piętnastu procent, uwalnia wyładowanie elektryczne zadające obrażenia równe dwadzieścia procent maksymalnego zdrowia przeciwnika. A szczerze kup, bo to chyba można parę rzeczy naraz wziąć, więc sobie to wezmę i to wezmę.
Nie mam zbyt dużo kasy, ale jak mogę wydać, to je wydam. Eee, po pokonaniu przy... Nie, dobra. Już wytrzymałość mi aż tak bardzo na tym nie zależy. Eee, dobra, tutaj, co, co mogę zrobić coś? Nie, nie mogę. Dobra, a tutaj układ nerwowy? O, mogę coś. Eee, pozwala strzelać i celować w trakcie ślizgu lub uniku. Eee, spowalnia czas o pięćdziesiąt procent na półtora sekundy podczas blokowania, celowania... A, o Boże, cztery tysiące, no to nie będę się aż tak rozpędzał. Może tutaj wbiję i będę miał więcej kasy z różnych zleceń. Skóra. E, dobra, tego nie mogę, ale co to daje w ogóle? E, zapewnia nie, niewrażliwość na efekty porażeń. Uuu. Płyty uziemiające, a to co to jest? Zwiększa pancerz o pięćdziesiąt punktów. A kup, panie. Chociaż pewnie okaże się później, że to jest dziadostwo już. Bo będę miał lepsze rzeczy, ale już, ale już mniejsza. System operacyjny. Mogę sobie jakoś to zwiększyć? Ehm, co to jest? Pojemność bazowa dwa, pojemność buforowa cztery, miejsca dwa. A to co to jest? E, aktywuj Berserker. Aha. Berserker znacznie zwiększa twoją siłę i odporność, zwiększa także odrzut broni e, o dziesięć procent oraz jej kołysanie o dziesięć procent. Zwiększa obrażenia bronią do walki wręcz o piętnaście procent oraz zwiększa pancerz i odporności o pięć procent. Trwa piętnaście sekund. Czas odnowienia sześćdziesiąt sekund. W trakcie działania Berserkera skok z dużej wysokości inicjuje efektowne lądowanie, podczas którego spod-, spadasz na ziemię z ogromną prędkością i wywołujesz potężną falę uderzeniową raniącą przeciwników wokół ciebie. Gdy Berserker jest aktywny, zyskujesz dziesięć procent więcej zdrowia. Aha, okej. Dobra, dobra. Tu jeszcze można więcej tego, dziesięć tysięcy, ale... Yy, czemu tego nie mogę kupić? Bo nie mam za mało kasy. Okej, jasne, jasne, jasne. Ale to by się przydało, sześć bazowej pamięci. Ulepszyć to na maksa, jak się da. I będzie dobrze. Dobra, na następne. Szkielet. Co tutaj mogę? Oby to nie było drogie. osiemset. Zwiększa maksymalny udźwig o dwadzieścia procent. A wezmę. <laughs> Nie wiem, czy jest tak... To mi może nie jest aż tak bardzo potrzebne, ale mogę ulepszyć swoje ciało, to je ulepszam, nie? To jest to. No, ma tutaj S C, brakuje czegoś. Co to jest S C? Potrzebujesz reputacja i poziom dwudziesty. Aha. No to ki-, ki-, kicha. Nie, po-, aby kupić potrzebujesz reputacja i poziom dwudziesty. Dobrze czytam. E, ostrza modliszkowe, ło panie, pięć goryla, nie no, ostrza modliszkowe, zdecydowanie. Obrażenia trzysta czterdzieści, monostruna? Co do jasnej? Rzutnia rakiet, obra, ostrza modliszkowe zdecydowanie, kurde, wbijają na rejon, jak sobie tylko ogarnę, no, dwudziesty poziom. Jeszcze pięć poziomów. Co tutaj jest? E, wciśnij A, gdy znajdziesz się w powietrzu, aby wykonać podwójny skok. trzydzieści tysięcy potrzebuję. E, to się uda jakoś uzbierać. Przytrzymaj A, aby naładować siłę skoku i puść, aby skoczyć. What? Aha, czyli albo podwójny skok, albo taki naładowany skok. Okej, dobra, dzięki. Dzięki za informację. Czemu ja kucam, nie wiem. A troszeczkę straciłem kasy, ale jeszcze się może odrobię, nie? Jestem ciekaw, co chodzi z tą misją u T-Bag. Mamy gdzieś załadować, kurde, do, do kamery to. No bo otwieraj to. Oczywiście steruję jak mistrz, kurde, kontrolerem, ale, ale powinno być dobrze. A z której strony się wychodzi? Tam czy tam? No pokazuje mi, kurde, y, minimapa, że mam stąd wyjść tędy.
Jesus Christ. Wiesz, że to jest psia karma? Baby? Dobra, to wyłażę stąd. Wgraj ujawnienie interfejsu na kamerę, by zlokalizować punkt dostępu. Właśnie kim ty jesteś, kolego? Netrunner. Yy, zdolności. Netrunning, doskok, przegrzanie, przegrzanie. Wrażliwość na ogień, yy, zatrucie chyba? I porażenie, a odporność na... Cholera wie, co to jest. Ale chyba na hakowanie. Skoro jest netrunnerem, to bym się nie zdziwił, gdyby to było właśnie to. Dobra. Sorry, sorry, sorry. Mogę użyć tej szybkiej podróży? Może będzie szybciej. O, proszę, proszę. Użyj. Kabuki Market. A pewnie, wezmę. Soulkiller to legendarne, zaawansowane, zaawansowane S I, czyli zaawansowana sztuczna inteligencja, ale jak widać zaawansowane, nie zaawansowana. E, Okej, dobra. Dawaj. Graj ujawnienie. Kurde, jakie to jest pogmatwane. <laughs> Na minimapie po prostu jest droga tam, tam, tam i, i, i tak naprawdę jakbym miał sam tam robić, to może bym trafił bez problemu, ale na minimapie to wygląda śmiesznie. Dawaj. Następny, kurde. Prezent, czy to tam może jakieś ulepszenie, może coś. Mam tu wgrać do kamery, więc w sumie to nie żadne ulepszenie. Dawaj. Mam wejść do niej. Aha, tutaj mam. No dobra. Yy, na ujawnienie interfejsów. Pyk, wykonaj. Za pomocą łącza osobistego podłącz yy, się do punktu dostępu i zhakuj go. Za pomocą łącza osobistego dane. Eee, aha. Czyli mogę tak po prostu podejść i sobie to zhakować, tak? Podłącz się. Dobra. Zapis gry. Dawaj. Co tutaj jest? Tutaj trzeba będzie zrobić. O, aha, kod. jeden C i pięć. Ojej, jeden C, no chyba to jest to, nie? Wybierz. Tak, i pięćdziesiąt pięć. Eee. Nie mogę tym ruszać, więc nadal nie kojarzę, jak się to, jak to działa tak naprawdę. To jest jeden B. Tu potrzebuję jeden C, więc na cholerę jeden B. Skąd mam wiedzieć, co tu wybrać? A Jezus, nie kumam nadal tego kurde hakowania. Nie mogło być po prostu normalne hakowanie, jak na przykład w Deus Exie. To na początku nie podobało mi się za bardzo, w sensie w Human Revolution, no potem fajne było nawet. Tylko jakieś kurde wybieranie jakichś cyfr z dupy. Nawet nie wiem, co tu wybrać, co tu wybrać, skąd mam wiedzieć, co tu wybrać. Mam po prostu klikać i liczyć, że to jest to? Tak? To jest to? Aha, okej. Dobra, pięćdziesiąt pięć.
jeden C. Nie wiem, co tu wybrać kompletnie już. pięćdziesiąt pięć. No i chuj, nie wiem, za co to zrobiłem, bo kurwa nic mi nie podpowiada, co to mam zrobić, więc co mam zrobić? Nie wiem. Mam kurde, nie wiem, może być odpalić szósty zmysł i wtedy będę wiedział, co robić. Ech, dobra, jeden C to już wiem. Tutaj chyba E dziewięć, tak mi się wydaje. Później pięćdziesiąt pięć, tak mi się też wydaje, nie wiem skąd mi się to wydaje, ale tak mi się wydaje. E, tu jest jeden C, okej, super. I tu jest pięćdziesiąt pięć. Okej, jakim cudem to zrobiłem? Nie wiem, ale się udało. <laughs> Okej. O, a na co miała to na sprzedaż?
Masz coś fajnego na sprzedaż?
Dawaj, kurde, nie, kurde, nie pierdziel tyle. Co ty masz na sprzedaż? Aha, jakieś haki. Mhm. A to jest jakiś Hikimura, a to ja chyba to sprzedałem jej. Dobra. Wow, co tam wybuchło? Myślałem, że coś tam wybuchło. Rozmawiaj z rok, czyli skończyłem to zadanie, chyba git. Następne zadanie. E, nie główna misja jeszcze. Umarł klu-, to jest, e, umarł boss, nie żyje boss, to jest trudne. Cel pal, czyli to całe udaj się na konkurs na strzelnicy. O. To jest ta cyberpsychoza, to na razie nie. Dobre uczynki popłacają. Może pojadę do Wakako. A potem na końcu do strzelnicy. Trzeba po, po ten, pokończyć te zadania poboczne i potem będę mógł spokojnie ruszyć do misji głównych. O ile nie ukrywają się jakieś misje poboczne, o których nie wiem. Ale jakoś nie widzę na mapie, żeby mi to miało coś tutaj ten. No chyba, że takie poboczne, poboczne, takie w sensie, że nawet sama ten gra mówi, że to jest... Znajdź ring w kabuki, to jest bardzo trudne. To są jakieś y, takie poboczne, to kontrakt skóra, której potrzebuję, odejść do placówki Rewe Courier Service. I, i, i tutaj jest neutralizuj zagrożenia cyberpsychozy. Ale no nie, to są, cyberpsychoza jest za trudna dla mnie aktualnie, więc sobie odpuszczę. O, takie coś, poboczne poboczniaki. Sprawy, które nie trafiają na pierwsze strony gazet, przysługi, proste zlecenia i przypadkowe spotkania. To jest właśnie takie poboczne, ultra poboczne zadanie. Aktualnie jestem tutaj i tutaj jest od ciorta po prostu zadań pobocznych. Wow. No ale dobra. Potrzebuję samochodu. No, ja też tam powiedział. Yy, dawaj. Wow, tu jest fajny samochód, ale już niech będzie, że sobie jedzie. Potem będę musiał zgubić psy, a nie. Dawaj, tylko mnie nie przejedź. Nie przejedź mnie, proszę cię, nie przejedź mnie. Dawaj, jadymy. Tam coś widzę oczywiście jakieś takie... O kurde, nie! A, ja to chciałem tak delikatnie przejechać, ale oczywiście się musiałem wpierdzielić. Tam jakieś żółte coś mi pokazuje. Tam wyżej jest jakby wejście gdzieś. To, to, to cały czas jest, to cały czas widnieje w tym samym miejscu. Więc, więc to musi być coś nie takiego ultra pobocznego. Znaczy to jest poboczne, ale jak na przykład niektóre aktywności wyświetlają, że po prostu się pojawiają i potem znikają z tego właśnie N C P D, czy jak się to nazywa.
A te właśnie są, te, te N C P D, które się tutaj pojawiły, jakby są w tym samym miejscu cały czas. No chyba że wszystkie te aktywności, które się pojawiają, są cały czas w tym samym miejscu i, i nie znikają na przykład. Że jest takie, zrób teraz, a jak nie zrobisz, no to, no to następnym razem. <laughs> Tylko że w innym miejscu na przykład. Ja też nie, może to już źle kurde kombinuję i to kompletnie nie jest to. Czemu nic nie gra? O, coś tam zaczęło grać, nice. No, także yy, trzeba zobaczyć, kurde, co tam w tych zadaniach jest ciekawego. Jak po prostu nie będzie, to też nie będę, kurde, ciągle robił misji pobocznych, nie? Chcę też pokazać, kurde, główne misje. Ja pier... Nie! Mm, powiem szczerze, jeszcze w tej grze nie pływałem. O, przepraszam, przepraszam.
Nigdy wam się nie znudzi, co?
Ha, ha, ha.
Dlaczego?
Ile ich jest? To jest pytanie numer jeden. Tam jest coś. Mogę odwrócić ten, uwagę tych przeciwników. Oni mnie na razie nie widzą, bo chyba nie weszłem jeszcze na ich teren. A to by było się pobawić. Oni się za bardzo, kurde, kozaczą. Ty, gościu, potrafisz się bawić, to to ulepszenie interfejsów. Nie wiem, co mi to da. Dawaj, wgrywaj. Dobra, nic mi to nie dało kompletnie. Coś czuję, że jak zacznę strzelać do nich, to oni zaczną strzelać do tych ludzi. Dobra, pierdolę to, nie będę, kurde, czekał tyle. O nie, uszczelasz mnie, masz, kurde, pierwszy poziom, frajerze, możesz mi naskoczyć. No i tyle, reputacja wskoczyła na dwudziesty poziom, a jak? Co się dzieje? A, no tak, baguje się mi. <laughs> Co to jest? Jakieś słabe dziadostwo. No i jak tam, frajerze? Chciałeś być koksem, tak? No to leżysz. Uuu, jakieś takie, jakieś takie ukolorowane. A giń, frajerze. Nie ma, kurde, świadków. Euro, dolary. Co to jest? Jakiś pistolet. Lexington. Eee. Eee, słabe dziadostwo, ale nie będę tego zbierał. Dlatego sobie zapcham ekwipunek tym dziadostwem. <laughs> Uuu, Colby C jeden. Co to jest? Kup pojazd Colby. Nie, nie chcę kupować żadnego pojazdu Colby. Bo mam aktualnie ten jeden fajny samochód, który zdobyłem w misji ten. Yy, czyli tą bestię i to jest w porządku. Wakako. Dawaj, gdzie ty jesteś? Utknąłem gdzieś oczywiście tutaj, ale przydało się, kurde, po-, pozbyć tych frajerów i pozbyłem się. Dzięki temu mogę wracać z czystym sumieniem na misję główną. A czy poboczną, <laughs> nie główną. Dawaj. E, F. E, gdzie to jest? O, no i przy okazji sobie szybką podróż odwalę. Zarąbiście. Panie, kurde, easy. I będę na miejscu za chwilę.
Misa, która, która wygląda jak misa? Które wygląda... Boże, co tu pisze? Czemu to nie pisze która, tylko które wygląda jak misa? To, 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 to pisał w ogóle? Ja? Chyba ja. <laughs> Dobra. Hello, hello. Co to są w ogóle za usta? No to interesujące. Hej. Mogę z tobą pogadać?
Hej. Szukasz towarzystwa na wieczór? To już nie szukaj.
O. Okej, no to nie. Nie szukam. <laughs> Może kiedy indziej. <laughs> Wypuszczaj mnie. Hej, Wakako, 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 a nie umiem wymówić jej imienia. Wakako. Okej? Okej.
Proszę, Vi we własnej osobie w moim skromnym salonie.
Wakako. Dawno się nie widzieliśmy.
Co cię sprowadza?
Misje poboczne.
Podejrzewam, że mało kto zna Westbrook tak dobrze jak ty.
Moi mężowie znali Westbrook. Każdy z nich był wysoko w hierarchii Tiger Claws. Rządzili w Japantown.
Czym się zajmowali?
Tym, na czym najłatwiej zarobić i co daje władzę. Sprzedawali seks i zakazane technologie.
Hmm, typowo.
Pozwól, że zapytam. Ilu miałaś mężów?
Pięciu. Wszyscy zginęli przedwcześnie. Taka rodzinna tragedia.
Oczywiście.
Nie boisz się, że dosięgnie też ciebie?
Muszę żyć. Dla moich dziewięciu synów.
Jesus.
Mamy nierozliczone sprawy. Sandra Dorset, pamiętasz?
Nie zapominam takich rzeczy, Vi.
To dobrze. Skanuje mój mózg.
Oto twoja zapłata. Jest jeszcze całkiem niezły dodatek.
Uuu.
Ripperdoc wykona dla ciebie dermo imprint z funkcjonalnością zakłócania broni typu Smart. To specjalność Tiger Claws.
No ja właśnie dojebałem Tiger Claws przed chwilą. <laughs> Ale na szczęście ty o tym nie wiesz. Eee, ekwipunek, tak? Dawaj. Eee, czy ja coś zdobyłem tutaj ciekawego? Co to jest? Jakieś dziadostwo, mach. Tutaj coś jest ciekawego, czy nadal jakieś też słabe coś? To jest takie ten... Eee. Ty potrzebuję wymagany poziom. Przytrzymaj, rozmontuj. Tak potrzebuję ma maksymalny poziom. Liberty, ale który Liberty mam wyposażony, to ja nie wiem. Copperhead. O, proszę bardzo. Trzeba troszeczkę sobie zmniejszyć ten. Yy, udźwig. Znaczy, no, zwiększyć. Usuwając niepotrzebne dziadostwo. No to zdrowie, pancerz, wytrzymałość, okej. Wszczepy, plecak. W plecaku pewnie takie... No tak. Dobra.
Odbierz darmową nagrodę ze sklepu Ripperdoka Cassiusa Rydera. O Jezus, kurde, Cassiusa Rydera. A na czym jeździ <laughs> ten Ryder? <laughs> Ej, ja. Dawaj, ach, wszystko kurde jest ten. Neo, ten, jak to się mówi? Holograficzne. Co? Pięknie. <laughs> Chyba po prostu zabrakło jednej tej. Jak to się nazywa? Nawet nie wiem, jak to się nazywa. Tej lampy? Nie wiem, jak to nazwać. Więc zrobili holograficzną. Bo im się nie chciało, kurde. Ładnie, ładnie. Właśnie nieładnie to jest. Hańba! Dawaj. Ripper Doc. No dawaj, Ripper Doc. Goldsmith Street. Uff. Broń typu T X została stworzona z myślą o czymś tam. Kiedy jesteś w wodzie, możesz płynąć w górę za pomocą A albo nurkować za pomocą B. Okej. Szkoda tylko, że nie ma w tej grze takiej opcji y, grania y, z trzeciej osoby. To by było dosyć fajne. Móc się przełączyć. Niby można jeździć z trzeciej osoby, ale no... Co z tego, jak fajnie by było po prostu móc sobie pograć w trzeciej, z trzeciej osoby. Coś jak w G T A, tylko że no to nie jest G T A, no i... No i jak widać też nie da się zagrać. No pewnie da się jakimiś modyfikacjami, ale widziałem, co się z tym działo właśnie. Jak sobie ludzie używali tego w tej trzeciej osobie, to wyglądało źle. Jackie? Eh, nie. Interes się kręci?
Jak tam interes? Dobrze idzie?
Ostatnio nie narzekam.
Mm, paskudny ryj.
Niedawno Max tak zrobił nalot na czarną klinikę w okolicy. Od tego czasu klientów jakby więcej się zrobiło, chociaż ceny mam na pewno wyższe. Przypadek? Nie sądzę.
Pokaż, co masz.
Dawaj, co masz?
Wybieraj.
Wow. A, ja coś miałem tutaj dostać, ale... Gdzie? Dziwne to jest, ale nie pominąłem jedną rzecz. Tutaj jest to. Pozwala na używanie modułu inteligentnego naprowadzania w broniach typu Smart. Ustanowiono po, ustanawia połączenie pomiędzy bronią i optyką użytkownika, umożliwiając śledzenie statusu. Pozwala na użycie modułu inteligentnego naprowadzania w broniach typu Smart. Chwila, to jest to samo. Dobra, kup. Kupuj. Potwierdź. Ale nie wiem, zwiększa szanse na wyrykoszetowanie pocisków z broni typu ten. Chyba niech będzie to, co teraz aktualnie jest, okej? Dobra. Załatwione. Nie widziałem tego, nie <laughs> pominąłem tą jedną kurde rzecz i, i kurde szukałem i szukałem. E, dziennik następny. Co tutaj jest? Poboczne. Umarł boss, nie żyje boss. E, Psychokiller. Dobra, cel pal. Trzeba porobić tę misję i kurde, jak to się uda, to, to jak najszybciej ruszyć kurde do tego. Wizja bez działania to marzenie. Działanie bez wizji to koszmar. Powinniśmy o tym pamiętać. Aha, okej. A jak nie masz okularów i jesteś ślepy, no to jesteś bez wizji, nie? Tak bym strzelał. Boże, jak ten tekst był słaby. Okej, <laughs> okay, nieważne. Dawaj. Szybka podróż, cyk. Podróżuj, dawaj. Podczas biegu możesz przeskakiwać nad osłonami. Okej, nawet nie sprawdzałem tego. Dobrze wiedzieć.
Okej. Dobra, kurde. O, od, oddaj mi, kurde, moc. Chcę żyć. Okej. Dobra. No to biegiem, panie. Gdzie to jest? Ciekawe, co na tej strzelnicy. Może coś ciekawego, może jakaś misja fajna. No chyba, że po prostu bądź lepszy od przeciwników i tyle. Jeżeli tak, no to... Eh, eh. No to szkoda. No ale... Trzeba wykonać tę misję. Bo w sumie chcę. No, słucham cię.
Hej, Vi! Zaraz zaczynamy. Jak tego musisz y, do kibla, to teraz, bo potem to już nie będziemy przerywać.
Dawaj.
Dzięki za troskę. Możemy zaczynać.
No nie możemy, bo musisz wejść na strzelnicę. No, ustaw się, raz, raz.
Dobra, sekunda, sekunda, Jesus. Nie bądź taki napalony, nie? No, a ci co tak siedzą, frajerzy? Dawaj, kurde, wszystko twoją amunicję chcę, a nie. Dawaj. Jakaś muzyka. Mm, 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 mm. A tutaj co? No dobra.
No, okej. Ilu was przyszło? Tylko sześcioro. Słabo. No, trudno się mówi. <clears throat> Zasady są proste, tak? Strzela się do celu. Obojętnie jakiego. Można walić mm, do tarczy na torze sąsiada. Kto ich trafi najwięcej, ten wygrywa. Tarcz, znaczy nie sąsiadów. A, no i tylko broń małokalibrowa. Nie wyciągać mi tu karabinów szturmowych ani rakiet ziemia-powietrze. E, jasne? Nagroda główna to pistolet. Ale taki, no, cudo. Cudo, kurwa, mówię. No dobra, kończę, bo się wzruszę. Gotowi?
No nie wiem. Ustaw się we wskazanym miejscu. No jestem we wskazanym miejscu, tak mi się wydaje. Wyciągnij broń i celuj. Dobra.
Trzy, dwa...
O Boże.
Ej, co to kurwa? Gdzie mi z tą dubeltówką? Mówiłem, tylko broń małokalibrowa!
Zapomniałem pistoletu, został w drugiej kurtce.
Dlatego właśnie broń trzyma się w kaburze! Kaburze! Wypierdalaj mi stąd, ale już!
Kurwa, koleś, wrzuć na luz.
I też ta różowa.
Idę, no, idę.
<laughs>
To był przy wieprze, kurwa.
No dobra. No jedziemy.
Dobra. Trzy, dwa, jeden!
O kurwa. Ping. O Jesus, jestem ślepy. A! Dawaj.
Ładuj, ładuj, ładuj.
Do celu, V! Do celu! Nie po ścianach!
Cicho być! Może sto celów mam trafić? Pojebało?
Ładnie, Rudy! Dajesz, dajesz, dajesz!
Cyk. Pyk, dzień dobry. Przyszedłem po bułki.
Połowa już za wami. V! Ogarnij się, kurwa!
<laughs> Zamknij dupę, gruby.
Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś?
<laughs> Po ścianach, yeah.
Jeszcze piętnaście sekund. Ostatnia szansa, V!
Co ty pierdolisz? Przegrywam? Serio? Jaja sobie robisz?
A, zapach prochu i gorącego ołowiu. Stop! Stop wszyscy! Koniec!
Dobra, dobra, Jesus.
Pierwsze miejsce Rudy. Drugie V.
Kurwa, zjebałem.
Reszta jest kurwa do niczego. Zejdźcie mi z oczu, patałachy!
Wszystko w porządku?
Ej, w porządku? Coś nie tak?
Wszystko kurwa nie tak. Chuja dał ten konkurs, wiesz. Nic nie sprzedałem. Nic.
Może trzeba było nie wyzywać potencjalnej klienteli od patałachów.
Może tak, ale kurwa, broń trzeba szanować. Jak ktoś nie umie strzelać, to niech tego nie robi. Ech. Ach. Trzymaj się, V. Do zobaczenia.
No i chuj, nie zdobyłem tej broni. <laughs> No dobra, to nie zdobyłem, proste, kurde, tak czasem bywa. Nie umiem, kompletnie nie ogarnąłem, co się tu dzieje właściwie. To jest Rogue. Dobra, co to jeszcze jest w ogóle do dziennika? Zajrzę, cyk. Jeszcze, uwaga, została reanimacja i no i te psycho, cyberpsychoza, której aktualnie nie mogę zrobić, bo wszystko jest za trudne dla mnie. No przynajmniej te dwa przypadki. Chyba że gdzieś na mapie jeszcze jest ich więcej, a ja nawet tego nie wiem. E, mapa. E, tutaj jest, co to jest? Regina Jones, ukończone kontakt, kontakt, kontakty, <laughs> kontrakty, trzeba będzie to obczaić. E, to jest zadanie poboczne, ja bym się tak odsunął najlepiej. O, zarąbiście. Tu jest ta misja główna. Misje główne na razie mnie nie interesują. Boże, to jest mnóstwo rzeczy do robienia. E, jest bardzo wysokie, no to zarąbiście, no to sobie odpuszczam te zadania, skoro są bardzo wysokie, a to oznacza, że kurde, trafiają mnie przeciwnicy na dwa strzały i umieram, więc e, chyba jestem za słaby. Tak bym strzelał. No tak, dokładnie. Czyli tam porobię te ostatnie misje i kurde wracam z powrotem do gry, nie? Bez sensu. A tutaj jest, wróć, wróć do biura Delmaina, ale to w następnym odcinku. Są następne jakieś kontrakty, tak? Co to jest? No dawaj, dawaj, bierz to. No bierz to, kurde, przybliż. Wakako, kakaka. <laughs> Eee, Regina. Dobra, to wszystko jest takie, kurde, bardzo trudne, no bez sensu. Sprawy, które trafiają na pierwsze strony gazet. To jest jakby misja, którą mógłbym zrobić, ale na razie sobie nie będę tego robił. Dobra, odznacz, oznaczę. Da radę oznaczyć to? Kurde, mogę to nie ośledzić?
Nie wiem, ale dobra, starczy na dzisiaj, trochę chaotycznie było. Ale dopiero co wstałem. Także do zobaczenia, miłej majówki, siema.